Chcesz wzmocnić swoją energetykę na zimę i na jesień? Dwa organy, które poprawiają Twoją odporność, dbają o Twoją odporność, są to nerki oraz płuca. Nerki można podnieść poprzez wibrację dźwięku S. Wibracja tworzy częstotliwość. Nerki, szum wody. I teraz zademonstruję Ci ćwiczenie, które łączy ze sobą żywioł metal, który odpowiada za nerki i jelito grube, oraz żywioł wody. Zobacz. Palec wskazujący odpowiada za jelito grube, które jest powiązane z płucem. I robimy wdech głęboko do przepony. Jeżeli schowamy przeponę, pępek do środka, przepona pobudza nasze nerki. Nerki są bardzo ukrwione. I wdech do tyłu, podnosimy i wdech. Możemy tutaj stopę podnieść, podnieść palce do góry. Wdech. Ten znak tutaj. Kciuk odpowiada za płuca. Jelito grube. Jeżeli zrobimy te wygięcie do tyłu, tutaj stymulujemy nasze nerki. Podniesiemy tutaj stopę. Wdech. Z dźwiękiem, dodajemy do tego dźwięk. Teraz popatrzcie. Schodząc na dół, robię szum wody. Unosząc do góry, można do tego dodać stymulację poprzez akupresurę. Punkt akupresurowy dla płuc jest kciuk. Masowanie kciuka. Tutaj. Nerki można stymulować kość obojczykową. Tutaj. Wzmacniaj swoją energetykę na jesień i na zimę poprzez nerki oraz płuca. Jeśli chcesz podnieść swoją energetykę swojego ciała mentalnie, jak i fizycznie, zapraszam na prywatne konsultacje oraz na seminaria, które prowadzę przez cały listopad.